Cześć. Dzisiaj chciałbym podsumować wczorajszy Marsz Niepodległości. Powiem wam tak, szczerze cieszę się, że nie było rozrób, że ci chłopcy Bąkiewicza nie rozpieprzyli w drobny mak Warszawy, plus. Ale z drugiej strony wiele się mówi, jaki ten marsz był wspaniały, jaki był spokojny, a nie mówi się o incydentach, jakie były, o których uważam też należy mówić. I jakby nie patrzeć, no, ci chłopcy, narodowcy, panowie faszyści, kibole, podarli sobie ryja, poobsikiwali mury, podpalili par, parę flag. No, a teraz trzeba wrócić do życia codziennego. Poczekać do niedzieli, w niedzielę wieczorkiem do Niemiec, a od poniedziałku tyrka na kebabie u Ahmeda lub remont <laughs> krużganka należącego do Helmuta na przykład. Bo wielu z nich się założę, że pracuje w Niemczech. A tu do Polski przyjechali rżnąć wielkich patriotów, którzy nienawidzą Niemców.
Warszawskie! Za to, że sześć milionów nas kurwa wymordowali. To chamską flagę trzeba spalić. Podpalaj ją. Podpalaj ją. Podpalaj ją tą kurwę. Czekaj, no. Dawaj, podpalaj ją. Babka kurwa płonie! Faszystowska babka kurwa płonie! Pal się kurwo! Pal się ty kurwo, szmato jebane! Cześć kurwo!
I tu jest dobry przykład, jak widzieliście na filmiku, ten wielki patriota, który nienawidzi Niemiec. No, nie wiem, czemu nosi niemieckie buty. Powinien nosić nasze, polskie i pewnie jeszcze dodatkowo jeździ rozklekotanym Volkswagenem albo innym tym szwabskim samochodem. No, takich mamy patriotów na pokaz, można powiedzieć. Inny, inny przykład i uważam, że dość szokujące, było zarejestrowana scena, gdzie widać ojca z małoletnim synem, który, który idą w marszu, no, rodziny z dziećmi, te sprawy, wiecie, o co chodzi. W pewnym momencie chłopiec zauważa palącą się jeszcze tęczoną, tęczon, tęczową flagę. Wraca i pluje na nią. No, powiem tak, no można nie akceptować tych osób L G B T, można ich nie uznawać, ale uczyć wrogości do innych ludzi, no powiem wam, to jest słabe. No, widać, jakie pokolenie yy, ci pseudopatrioci wychowują nam. Ten sam jegomość, który tak nienawidzi Niemców i chodzi w niemieckich butach, wcześniej spalił niemiecką flagę, później uczestniczył w podpaleniu zdjęcia Tuska. Oczywiście z całą wiązanką mowy miłości do rodaków, którą używa tak zwana prawica. Ja się tylko tak zastanawiam, czemu nikt z PiSu, Ziobro czy kto inny nie, nie zareagował na to. Um, ciekaw jestem, czy oni by tak samo spokojnie się przyglądali, jakby, nie wiem, na przykład na marszu Tuska jakiś idiota podpalił zdjęcie Kaczyńskiego czy Dudy. Czy wtedy by była afera na całą Polskę, a T V P Szczujnia nadawałaby dwadzieścia cztery na dobę, jak wrodzy i nie wiem, jak to nazwać, no Może w ten sposób, jak nawołują do nienawiści i zabójstwa na przykład prezesa, a tutaj cisza.
Jak ta nowa Polska będzie wyglądała? Czy zostanie nam tylko hymn i biało-czerwona? Czy będziemy narodem i państwem silnym, gotowym nieść krużganek oświaty, chrześcijaństwa, cywilizacji łacińskiej na zachód?
Co do samego Bąkiewicza, który zaczął swoje przemówienie oczywiście w narracji wojny, zagrożenia i tak dalej, no zabłysnął y, ogółem krużgankiem, no mistrz nad mistrzami. Powiem wam tak, no skoro dostał tyle milionów od polskiego podatnika, powinien, mi się wydaje, bardziej się przygotować do swojego przemówienia. Bąkiewicz powiedział: drodzy rodacy, trwa wojna. Stojąc przed tłumem zgromadzonych na jedenastego listopada w Warszawie. W ogóle Bąkiewicz podzielił się ze zgromadzonymi takimi, można powiedzieć, zaskakującymi tezami. Nie ukrywał, że Polska jest atakowana zarówno ze wschodu, jak i ze wschodu. To od nas będzie zależało, jak ta nowa Polska będzie wyglądała. Ja powiem tylko, oby nie w wizji Kaczyńskiego czy Bąkiewicza. Uchowaj Boże. Jak ciągnął dalej, czy zostanie nam tylko hymn, czy będziemy narodem, państwem silnym, gotowym nieść. I tu uwaga, czy będziemy gotowi nieść krużganek oświaty chrześcijaństwa na zachód, grzmiał ze sceny Bąkiewicz, zaliczając przy tym, no, powiem wam, solidną wpadkę. No, bo nie wiem, jak można nieść krużganek, no, chyba że Bąkiewicz potrafi. Oczywiście tego przemówienie było płomienne i dłuższe, tam można wymienić, że mówił, że Rosja i Niemcy czyhają na wolność Polski. Z Polaków chcą zrobić Parisów, a z Polski zrobić państwo satelickie, zamknąć polską energetykę, doprowadzić do tego, że będziemy zabijać nienarodzone życie. Niemcy jak to Niemcy wymyślili sobie nowe ideologie, wielokolorowe, tak grzmiał na, ze sceny, że zielona polityka klimatyczna to nic innego jak y, szataństwo czy zielone diabelstwo. No, powiem wam, że no, Nie wiedziałem, nie wiedziałem, bo słuchałem go i nie wiedziałem, czy on sobie robi jaja z tego tłumu, czy tak na serio. No, ale jakby tego wszystkiego było mało, tu Bąkiewicz grzmiał ze sceny, że Polska jest atakowana przez Moskwę, która wykorzystuje Białoruś. Jesteśmy również atakowani przez Niemcy, którzy wykorzystują instytucje, i instytucje unijne do odbierania nam suwerenności. Drodzy rodacy, trwa wojna, stwierdził. <laughs> Wyjaśnił, że nie chodzi tylko i wyłącznie o kryzys migracyjny, ale również o wojnę światopoglądową. Bąkiewicz dodał, że z Zachodu już nie ma i to Polska musi stać na straży wartości. Nie wiem, czy to dalej cytować, bo też się pojawił apel, żeby nagry- ludzie nagrywali o nagrywanie Marszu Niepodległości. Ze sceny, w ogóle ze sceny padło wiele mocnych słów. Bąkiewicz stwierdził, że wśród osób obecnych na marszu jedenastego listopada znajdują się nie tylko patrioci chcący celebrować suwerenność. Bąkiewicz poprosił, by nie reagować na prowokacje. Tylko tu chwila, moment. To Trzaskowskiemu chyba kazali posprzątać kostkę brukową remontowanej ulicy, zdemontować ławki i stojaki na rowery, żeby nie prowokowały. Według mnie żadnego normalnego człowieka jakiś kamień na ulicy, ławka czy stojak na rowery nie będzie prowokował. Trzeba mieć naprawdę I Q banana, żeby kostka bru- brukowa, nie wiem, sprowokowała, bo co, przechodzisz obok kostki brukowej albo ławki, o cholera, sprowokowałaś mnie, muszę rzucić. No, trzeba mieć co najmniej I Q banana, żeby to mogło coś sprowokować. No ale pisowcy kazali posprzątać, bo wielcy patrioci będą szli w marszu i kostka brukowa może ich prowokować. No, Bąkiewicz też oczywiście nie omieszkał wspomnieć mm, o, nie wiem, politykach opozycji. Ym, nazwał hołotą i kolaborantami mm, europosłów z P O czy z koalicji P O. Tam pieprzył o niemieckich ideologiach i o planie Niemiec, którzy mają zrobić z Polaków ludzi drugiej kategorii. Inaczej mówiąc, Pełno propagandowej gadki, która nawoływała do nienawiści swoich rodaków. Tak to można skwitować, bo nie inaczej, bo każdy, kto, nie wiem, nie, dup, nie liże dupy Kaczyńskiemu, czy nie popiera Bąkiewicza, nie zachwyca się faszystami, jest według Bąkiewicza wrogiem Polski, zdrajcą i nie wiem, jak, jakie tam on jeszcze epitety wymyślał. Tam jeszcze Winnicki pieprzył, że coś w rodzaju zabierajcie swoją jałmużnę i spierdalajcie do Brukseli. No ja powiem Winnickiemu tak. Winnicki, ty ruska onuco, zabieraj swoich faszystów i spierdalaj do Moskwy. Może takim językiem należy mówić do tych pseudopatriotów. Ale powiem wam tak, ten w, w cudzysłowiu fenomen O N R-u, tych, nie wiem, nacjonalistów, faszystów, bardzo mnie fascynuje w pewnym sensie, bo zwróćcie uwagę, nienawidzą Żydów, ale modlą się do Żyda. Palą flagę niemiecką, odwołują się do symboli faszystowskich, o których zaraz wspomnę. Nie umieją czytać, ha, pakują się do Empiku, to jest, nawiązuje do zeszłego, zeszłorocznego. No ale nie wiem, czy ja czegoś nie rozumiem, czy w toku rozumowania tych O N R-owców, chłopców, bojówkarzy, prawdziwych patriotów, po prostu jest kompletny brak logiki. A teraz zwróćcie proszę uwagę na tym zdjęciu na te koło zębate, symbolikę tego koła zębatego. To jest zdjęcie z wczorajszego Marszu Niepodległości. I się zastanaw-, pewnie co niektórzy zastanawiacie, co to ma wspólnego z faszyzmem i tak dalej. A tak, moi drodzy, te koło zębate wygląda w oryginale. I żeby nie było wątpliwości, że to jest mem, fake i tak dalej, to chciałbym wam pokazać jeszcze coś. To jest oryginalna książka i to jest logo zbrodniarza wojennego Rudolfa Leja.
Także niech mi ktoś jeszcze teraz powie, że w Polsce nie ma faszystów, że na Marszu Niepodległości nie idą polscy faszyści. Nie wiem, bo tutaj nie można się wytłumaczyć, że salut rzymski, że to Rzymianie. Jest zerżnięte z faszystowskich symboli i przeniesione na polskie podwórko. I to jest po prostu ohydne. I o tym jakoś się nie mówi. I to są, moi drodzy, według PiSu, według Bąkiewicza, polscy patrioci. Yy, niosą letko przerobione faszystowskie logo yy, nad Powiślem Czerniakowskim, które spłynęło polską krwią z rąk yy, faszystowskich psychopatów we wrześniu czterdziestego czwartego roku. I niech oni sobie mordy patriotyzmem nie wycierają, skoro propagują faszystowskie symbole. Już nie wspomnę o tego typu patriotach tak zwanych, których tutaj widzicie na tych zdjęciach. Nie wiem, być może się nie znam, być może oni w ten sposób pokazują swój patriotyzm i szacunek dla polskiej flagi. Bo nie wiem, jak to nazwać i nie wiem, jak, jak to opisać. Tak naprawdę to te osobniki mają tyle wspólnego z patriotyzmem. Nie wiem, do czego to porównać. No, jest żen, żen, żenujące. Zresztą pokażę wam też pod koniec filmik z marszu tych pseudopatriotów Bąkiewicza. Ci cali patrioci są bardzo podobni do PiSu. Potrafią dosłownie zmieszać z gównem największe i najpiękniejsze polskie symbole. I tego nie wybielą i nie ukryją.
Świata, świata, świata pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Odsuwamy się! Odsuwamy się wszyscy!
A sam Bąkiewicz, Bąkiewicz nie ma nic wspólnego z patriotyzmem. Jest to po prostu wykwit upadku tego kraju, upadku, do którego doprowadził PiS. Moi drodzy, jak dla mnie osobiście, to właśnie takie obrazki, jak tu widzicie, taki obrazek powinien być znakiem rozpoznawczym Święta Niepodległości. Święta, które powinno mieć radosny, przyjazny, rodzinny charakter. I nie dajmy sobie wmówić, że zachowania tych pseudopatriotów w kominiarkach spod znaku nacjonalisty Bąkiewicza są czymś normalnym i akceptowalnym, bo nigdy tak nie będzie.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra.
Ej! Pilnować przodu! Wypychaj!
O, jak się ładnie pali. Pięknie.
Ej! Sportowe! Jesteś pole! Sportowa! Lewak do wora! Bór do jeziora! Lewak do wora! Bór do jeziora! Lewak do wora! Bór do jeziora! Kurwa bara!
Doszliśmy! Czołem Wielkiej Polsce jeszcze raz! Krótko bardzo, za chwilę będzie występował Robert Winnicki, jeden z inicjatorów Marszu Niepodległości w dwa tysiące dziesiątym roku. Ja natomiast chciałem powiedzieć dzisiaj, że dzisiejszy marsz
Warmińsko-Mazurskie, Mazury from Poland! Marsz Niepodległości!
Wszędzie Pan Jezus chwalony będzie, zawsze i wszędzie Pan Jezus chwalony będzie.
Raz. My nie chcemy tu meczetów, my nie chcemy tu synagog. Matką Polski jest Maryja, módl się za wszystkich chrześcijan.
I tak na koniec powiem wam tak. PiS, Bąkiewicz, ta cała, te całe bojówki prowadzą Polskę na dno. Wycierają se mordy patriotyzmem, flagą, kościołem, krzyżem, Bogiem i cholera wie czym jeszcze, ale tak naprawdę działają na szkodę Polski. Drą ryja o zdrajcach narodu, o zaprzańcach, o tak, tak dalej, ale tak naprawdę to oni nimi są. Z patriotyzmem mają niewiele wspólnego i ich, nie wiem, zadaniem, nie wiem, jest skłócanie Polaków, podbudzanie do siebie wzajemnej nienawiści. Retorykę mają bardzo podobną, jakbyście zwrócili, do retoryki faszystów przed drugą wojną światową. Teraz bardzo dużo widać, jak, znaczy widać na portalach społecznościowych, że jaki ten marsz był spokojny, jaki był wspaniały. Nie wiem, czy Bąkiewicz za to, że nie rozpierdzielił całej Warszawy, oczekuje, że dostanie za to medal, że było sto tysięcy ludzi, którzy szli i tak dalej. Owszem, było spokojnie, jak powiedziałem, i to przyznaję. Ale jakoś nie mówią o tym, co się działo, jacy ludzie tam szli. A najbardziej mnie, powiem wam, zabolało to, że PiS wysłał polskich żołnierzy, żeby szli w ramię w ramię z włoskimi i polskimi faszystami. I oni mają czelność pieprzyć jeszcze o szacunku do, dla munduru polskiego. A ja się pytam, jaki to jest szacunek munduru żołnierza polskiego, do którego tego żołnierza zmuszają do tego, by szedł obok Czy w jednym pochodzie, może tak powiem dokładniej, w jednym pochodzie z włoskimi i polskimi faszystami. To jest według nich szacunek do, dla munduru? Zresztą odnośnie wysłania polskich żołnierzy na tą paradę, no nie tylko ja mam takie zdanie. Zresztą jak tu widać tweet generała Różańskiego. PiS potrafi zdeptać wszystko, zniszczyć wszystko. Nawet ja już tak mówię, godność żołnierza polskiego, ale i tak wyjątkowe święto, jakim jest jedenastego listopada. Okej, moi drodzy, piszcie, co wy o tym myślicie. Ja mi naprawdę brakuje słów, bo to, że nie rozpieprzyli Warszawy, to jedno, ale to, co tam się działo, o, o czym nie mówią, to jest druga strona medalu. Także to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć.
Jako Kukiz piętnaście, jako N D C jesteśmy zdania, że musimy budować przyjazne relacje z Białorusią. Jest to nasz bardzo bliski sąsiad, przyjazne relacje gospodarcze, nie dzieli nas historia, mamy wspólną historię, wspólnie budowaliśmy potęgę pierwszej Rzeczpospolitej i uważam, że Białorusini to jest naród, który bardzo dobrze rozumie Polaków, jest to nasz bratni naród. Ja wszystkich zachęcam do tego, żeby odwiedzać Białoruś i zawsze mówimy i my, i Białorusini, że nie damy się podzielić. Nie damy się podzielić ani naszym przeciwnikom ze wschodu, ani z zachodu, bo właśnie przyszłość jest w takich państwach jak Polska i Białoruś. Przyszłość należy do nas i serdecznie zachęcam, byście śledzili nasze działania w tym kontekście, ponieważ polityka zagraniczna to przede wszystkim twarde interesy Rzeczpospolitej i przyjaźń z tymi, którymi nas nigdy nie dzieliła historia. To jest najważniejsze.